Gdzie się podzieli Kudłaty i Skubi? Nie wiem Sprawdźmy w tym pokoju na wprost Patrz na te nogi Może czekają na nas z obiadem Tak, a może nas przewidują na obiad? Hej, a to co? <laughs> Zlekceważyliście moje słowa Teraz wasze dusze pozostaną już Na zawsze w tym zamku Schyl się, Velmo Ojej, moje okulary Nic bez nich nie widzę Powinny chyba gdzieś tu być Welmo? Welmo, gdzie jesteś? Nie ma jej Zniknęła Droga wolna, chodź z Kubi. Zdaje się, że nasza paskuda poszła spać. Chcesz coś przekąsić? Sprawdźmy lodówkę. Tak, tak. Chyba znajdziemy tu jakieś smakołyki. Kudłaty, chodź tu! Co to? Patrz! O! Marynowane skrzydełka wampira, ale... Yy, przysmak wilkołaka! Duszona fasolka z księżyca. Eee za zapasy. Bleh. Zajrzyj do spiżarni, a ja sprawdzę, co jest w tych puszkach. Spiżarnia, wstęp zabroniony. Tam jest ciemno, nic nie widzę. Halo! Otwórz drzwi śmiało w końcu co może być w spiżarni. Uh, uh, uh. Jaki wielki! Kto wielki? Frankenstein! pomóż Złapał mnie! Spokojnie Scooby! Daphne? Fred? Gdzie jesteście? Kudłaty? Czy to ty siedzisz pod ścianą? To musi być pokój dziecięcy. Tyle tu fajnych zabawek. Ktoś tu chyba idzie. Ej, to średniowieczna sala tortur. Zobacz SKUBI Kościotrup. Chodźmy stąd. To tylko szkielet, nic tam nie zrobi. Nie bój się. Skubach, nie? Skubi chrupki! Niemożliwe! Skąd by się tu wzięły nasze skubi chrupki? No jedną zjadłem. Niesamowite! Kto to zrobił? To ja. Fajnie, że wreszcie się zjawiliście. Kudłaty masz moje zapasowe okulary. Jasne, już ci daję. Dzięki. Od razu lepiej. O, sala tortur, jak ja tu trafiłam? Nie wiem, ale. Ratunku, pomóżcie mi! Kto tu? To chyba głos Dafne. Chodźmy! Tak, to Dafne! Uwięziona w lochu! Co się stało? To Frankenstein zagonił mnie tu i zasunął kratę! Wyciągniemy cię, Dafne!